Witamy Państwa i zapraszamy do obejrzenia magazynu Światowa Piłka. W Paragwaju trwa turniej Copa America. W tle odbywają się polityczne spory i niepokoje. Gdy ma rozpocząć się jeden turniej, musi zakończyć się inny. Mowa oczywiście o Copa Libertadores. Przedstawimy dziś sylwetkę Victora Bonilli, napastnika, który pomógł kolumbijskiemu Deportivo Cali dotrzeć do finału Copa Libertadores przeciwko Palmeiras.
Yo creo que es una gran persona,
Uważam, że jest wspaniałym człowiekiem.
Que es un gran ser humano, un ser humano con deseos de superarse.
To wspaniała osobowość, bardzo lubi się doskonalić.
Es muy humilde, muy noble.
Jest skromny i szlachetny.
un muchacho muy disponible, un muchacho callado.
To cichy, a jednocześnie bezpośredni człowiek.
Un ser humano con gran calidad humana.
Jest bardzo ciepły w kontaktach.
Es uno de los mejores hijos que he visto yo sobre la tierra y muy buen amigo.
Stąpa mocno po ziemi, ale jest wspaniałym człowiekiem. Przede wszystkim Victor Bonilla jest świetnym strzelcem. W ubiegłym sezonie ustanowił rekord Kolumbii, zdobywając w lidze aż 38 goli.
Tiene buenas condiciones, es un jugador rápido, veloz, un goleador, un profesional dentro y fuera de la cancha y muy serio para mi trabajo.
Jestem dobrze wyszkolonym i szybkim piłkarzem. Strzelam sporo goli. Jestem zawodowcem na boisku i poza nim. Traktuję swoją pracę poważnie. Każdy utalentowany napastnik nieuchronnie skłania do porównania go z najlepszymi, a najlepsi uważają, że Bonilla to rzadki talent.
Es goleador en todo, es difícil conseguir goleadores, un jugador que en el área es muy peligroso y yo creo que esta es la máxima virtud de él.
Trudno znaleźć rasowych napastników, a on jest bardzo niebezpieczny w polu karnym. To jego największa zaleta. Po nieudanych mistrzostwach świata w 1998